Dwa tygodnie temu spotkaliśmy się tutaj po, razem z trenerem Maciejem Kruszewskim i kapitan naszego zespołu Natalią Mrozek, aby podsumować występy naszych zawodniczek muks Unia Basket Ostrołęka w turnieju ćwierćfinałowym Mistrzostw Polski Juniorek. Dziewczyny wygrały wszystkie trzy spotkania i awansowały do półfinałów. Teraz w półfinałach, mimo że dziewczyny wygrały tylko jedno spotkanie, starczyło to do awansu do finałów Mistrzostw Polski. Trener Maciej Kruszewski, widzę, bardzo szczęśliwy z tego powodu.
No bardzo szczęśliwy jestem, bo yy, no, turniej miał taki scenariusz, którego prawdopodobnie nikt nie mógł przewidzieć. Pierwszy mecz zagraliśmy bardzo dobrze. Yy, Drugie spotkanie no niestety nam nie wyszło, prawdopodobnie wynikiem tak niekorzystnego wyniku było zmęczenie zawodniczek. No, po pierwszym naprawdę wyczerpującym spotkaniu była też słabsza dyspozycja. Cały turniej tak naprawdę rozgrywał się między trzema drużynami. Myślę tu o drużynie z Lublina, drużynie z, z Rybnika, no i naszym zespole. Zespół Poznania był poza zasięgiem któregokolwiek z tych zespołów, które uczestniczyły. Także no jestem niesamowicie szczęśliwy, bo, bo jesteśmy w finale i spełniły się nasze marzenia.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi, ale najsłabsze zdaniem pewnie trenera było spotkanie drugie z zespołem Z S U M C S Lublin, w którym mogliśmy pokusić się o zwycięstwo, jednak zabrakło bardzo, bardzo niewiele.
No tak, ten mecz był takim meczem, gdzie włożyliśmy dużo serca, zabrakło troszeczkę takiego rzemiosła koszykarskiego, nie kleiły nam się akcje w ataku, popełnialiśmy błędy w obronie, no słabsza dyspozycja generalnie całej drużyny. Walczyliśmy do końca, był moment, gdzie doszliśmy przeciwnika na cztery punkty, ale nie udało się. Justynka w końcówce popełniła piąte przewinienie. No i gra się załamała, jeżeli chodzi o grę w ataku.
Koszykarki muks Unia Basket Ostrołęka zapisały się w historii ostrołęckiego basketu, ale także w historii ostrołęckiego sportu. E, ciężko będzie nam się doszukać wyników w grach zespołowych, kiedy to drużyna Ostrołęk-, ostrołęcka plasuje się w najlepszej ósemce w kraju.
Tak, no bardzo mnie to cieszy właśnie, że, że jest to e, koszykówka. No, przetarliśmy szlaki, myślę, że inne dyscypliny też pójdą w naszym kierunku i też będą chciały no, dołączyć do, do grona finalistów Mistrzostw Polski, czego serdecznie życzę wszystkim trenerom tutaj z Ostrołęki. No, bardzo się cieszę z naszego sukcesu. Naprawdę włożyliśmy w to wiele pracy, wiele osób pomagało przy organizacji tych imprez.
Także no, jestem bardzo szczęśliwy.
Osiągnęliśmy olbrzymi sukces, ale na pewno na tym nie poprzestajemy i w finałach, które będą rozgrywane od dwudziestego do dwudziestego piątego maja, powalczymy o medal.
No na pewno nie powiedzieliśmy ostatniego zdania. Dziewczyny myślę, że e, będą chciały się pokazać z jak najlepszej strony i, i wierzę w to głęboko, bo jest zespół z olbrzymim sercem i z charakterem, że będą walczyły na finałach, że tak powiem, do ostatniej syreny i, i żadnego przeciwnika się nie wystraszą.
E, obok mnie jedna z najlepszych zawodniczek naszego zespołu, druga pod względem punktów dla Muks Unia Basket w tym turnieju, ale ostatnie jeszcze pytanie do trenera. Chyba jest bardzo szczęśliwy, że ma taką zawodniczkę jak Katarzyna Arek w swoim zespole.
No jestem przeszczęśliwy, że Kasia tutaj dołączyła do zespołu, wspomogła nas w tych grach ćwierćfinałowych, wspomogła też w ważnych spotkaniach ligowych. No jest, jest naprawdę mocnym punktem zespołu. Myślę, że świetnie się rozumiemy, jest, jest przesympatyczną dziewczyną poza tym. Także no bardzo się cieszę.
Kasiu, nie tylko mi twoje występy na pewno utkwiły w pamięci na tych dwóch turniejach, ale także e, wielu kibicom. Czy jesteś zadowolona, że występujesz akurat w klubie z Ostrołęki, do niego zostałaś wypo- wypożyczona?
E, tak, bardzo jest mi miło, że mogę tutaj sobie razem z nimi grać. Jest to bardzo zgrany zespół, ogólnie dziewczyny, e, bardzo miła atmosfera w drużynie. E, sądzę, że turniej jak turniej, no każda e, porażka czegoś nas uczy i wydaje mi się, że na finałach pokażemy, co potrafimy.
Świetnie wkomponowałaś się do naszego zespołu. Jak to właśnie jest, że przychodzisz i grasz takie świetne spotkania? Wygląda na to po prostu, jakbyś trenowała z tym zespołem już od kilku dobrych lat.
No, w sumie miałam okazję trzy lata temu chyba bodajże e, pierwszy raz zostałam wypożyczona tutaj do tej drużyny. No i ogólnie dziewczyny są tak miłe, że bardzo sympatycznie przyjęły mnie do swojej drużyny i naprawdę nie mam mo- takiej możliwości, żeby nie dać się razem z nimi zgrać.
To może na stałe do Ostrołęki?
No, pomyślimy, pomyślimy. <laughs> Nie wiem, co powie trener e, z mojej teraźniejszej drużyny, ale
Będziemy nad tym pracować.
No na pewno to za to bardzo tęsknię w Pias- Piasecznie i śledzę losy Muks Unia Basket.
e, tak, oczywiście kibicują mi wiernie, też dzwonią po każdym meczu, więc e, od nich też mamy tutaj największy doping.
I jeszcze ostatnie pytanie. Jak oceniasz szanse naszego zespołu na turnieju finałowym w Poznaniu?
E, optymalnie wydaje mi się, że mamy duże szanse, zwłaszcza jak zagramy całym zespołem, a nie tylko kilkoma zawodniczkami i ja jestem za, żebyśmy zajęły, na pewno żebyśmy zdobyły medal.
Dobrze, gratuluję awansu do finału, trzymam kciuki i mam nadzieję, że w Poznaniu wywalczymy medal.
Oczywiście.
No, dziękuję bardzo też. Pozdrawiam wszystkich kibiców i chciałem podziękować wszystkim sponsorom, e, panu prezydentowi, który tutaj nas dzielnie e, wspierał, panu przewodniczącemu Rady Miasta, no i wszystkim e, ludziom, którzy byli tutaj na sali, byli z nami przez te wszystkie dni i naprawdę to było bezcenne, bo myślę, że dziewczyny czuły, że mają wsparcie z trybun i to było bardzo ważne, że graliśmy u siebie.
Dziękuję bardzo.